Ej, popatrz, jaki dziwny tik-tak.
Nie, stary. Gdyby to był tik-tak, to by była eksplozja świeżości, a to zwykła bomba była.
Tik-tak. Świeżość w dwóch słowach.
Jak już się ma te swoje 10 lat, to czasem coś szwankuje i trzeba to poprawić. On potrzebuje prostownika, a ja prostamolu.
Problem z oddawaniem moczu? Prostamol Uno spowalnia rozrost prostaty i reguluje oddawanie moczu. Prostamol Uno. Męska rzecz, męski lek. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Sponsorem programu jest dostawca polskiego dekodera DVB-T z dodatkowymi kanałami i gwarancją serwisu Cyfrowy Polsat.
Sponsorem programu jest producent serów topionych Lactima. Lactima. Sery w najlepszym wydaniu.
Trudne sprawy.
Koszalin. Tu mieszka Zofia Gruda z mężem Patrykiem i dziesięcioletnią córką Klarą. Zofia nie pracuje, więc całą swoją